Dzień dobry drodzy Państwo, witam Państwa serdecznie w kolejnym filmie. Dzisiaj nie będzie stricte o jakimś aparacie fotograficznym, ale będzie dzisiaj o kamerce sportowej DJI Action 4, której używam od maja tego roku. Dlatego pomyślałam też sobie, że skoro mam tego Action 4, z którego jestem bardzo zadowolona, to podam Państwu 11 powodów, dla których warto tą kamerkę sobie kupić i 3, dla których może trzeba jednak to rozważyć, albo 3 takie, które mnie do końca nie przekonują, jeśli o nią chodzi. DJI kupiłam tak naprawdę tą kamerkę typowo pod ten kanał YouTube, ponieważ jak wiecie Państwo, często te moje filmy są gdzieś, jak robię zdjęcia i idę z tą kamerką i na początku próbowałam korzystać z telefonu i to przez jakiś czas działało, ale telefony, które ja posiadam, to zazwyczaj nie są telefony z najwyższej półki, w związku z tym i stabilizacja, i dźwięk, i wiele innych rzeczy często pozostawiały wiele do życzenia. Poza tym telefon jest dość niewygodny w użytkowaniu, bo wyskakują różne powiadomienia i tak dalej. Stąd też pomysł, żeby spróbować z taką kamerką sportową. Pierwszą kamerką, jaką próbowałam, była DJI Action 2 i to była bardzo fajna kamerka, ale z ogromnym problemem, z ogromnymi dla mnie dwoma problemami. Przegrzewała się i bardzo szybko wyczerpywała się jej bateria. Pierwszy powód, jaki chciałam podać, to jest właśnie budowa tej kamerki. Pewnie jak każda kamerka sportowa, choć moje doświadczenie z nimi jest bardzo nikłe, ona jest zbudowana jak taki mały czołg. To jest pokryte wszystko taką jakby gumą tutaj, wszystko tu jest pięknie spasowane, tu nic nie trzeszczy, nic się nie wygina, wszystko jest, wydaje się być bardzo, bardzo solidne. Co więcej, tutaj wszystkie te porty są uszczelnione, tu jest taka guma, nawet widać, jak jest odciśnięta ten uchwyt baterii, ponieważ ta kamerka może być też używana w warunkach wodnych. Nie pamiętam do jakich tam głębokości, ale tutaj widać, że wszystko jest pięknie pouszczelniane, więc też odchodzi zupełnie stres związany z tym, że na przykład zamoknie mi na deszczu, jeżeli by mnie deszcz po drodze złapał, jak coś kręcę. Druga rzecz, jaka jest w niej świetna i tutaj bije na łeb, na szyję telefon, to jest jej rozmiar. Tutaj pokażę Państwu w porównaniu z moim obecnym telefonem, o który się nawet w kadrze nie mieści. To jest mój telefon z OnePlusa, a to jest DJI Action.
Czy ja jestem już kompletnie odzoomowana? To już jest maksymalnie. No to zobaczcie Państwo, jaka to jest różnica w wielkości. To się nijak ma do siebie. To jest maleństwo. Wiadomo, ona jest grubsza niż mój telefon. Jest troszkę grubsza, znaczy troszkę, jest zdecydowanie grubsza, ale jest maleńka. Bez problemu mogę ją wrzucić do kurtki, do kieszeni kurtki i w ogóle nie czuć, że ją ze sobą mam. I to jest jej ogromny, ogromny plus. Kolejny jej plus to jest prostota obsługi. Ja nie jestem filmowcem i ja naprawdę, jeśli chodzi o robienie filmów, to wiem bardzo niewiele. A ta kamerka jest bardzo prosta. Tutaj cała filozofia polega tylko na przejeżdżaniu palcem tak naprawdę po menu w jedną albo w drugą stronę. I nie ma tutaj zbyt wiele trudnego. Tutaj sobie wybieramy, co chcemy robić, czy chcemy robić film, czy chcemy robić zdjęcie, czy może slow motion albo hyperlapse i tyle. Jak wybierzemy już sobie, co chcemy, to tu na dole widzimy, jaki mamy klatkaż wybrany. Paluszkiem do góry i wybieramy sobie rozdzielczość. Bardzo proste i ile chcemy szybkość klatek na sekundę, też bardzo proste. A tutaj sobie wybieramy, jaką chcemy mieć stabilizację i tak naprawdę wiele więcej nam nie potrzeba. Tutaj mamy jeszcze dodatkowe ustawienia, jeżeli byśmy sobie chcieli na przykład ostrość troszkę zmniejszyć. Ja sobie tutaj zawsze daję jakieś -1, -2, żeby to nie było takie bardzo ostre. A tutaj możemy sobie jeszcze redukować szum na przykład, czy chcemy, czy nie chcemy, żeby kamera to robiła. I tyle. Zero więcej filozofii. Jeżeli chodzi o kolor, to mamy tylko dwie opcje, albo jest D-Log M, czyli taki, który musimy jeszcze później edytować, musimy robić jakąś tam gradację, albo jest normalne. I ja, gdzie ja nie umiem edytować filmów, dla mnie to normalne jest super, wszystko proste, wszystko jasne, nie muszę się zastanawiać. Dla mnie rewelacja, przez to właśnie, że jest tak prosty w obsłudze. Kolejna rzecz, jaka tutaj jest, to to, że ma dwa ekrany. Ja co prawda nie nagrywam siebie zazwyczaj, ale czasem jest taka scena, że chcę ustawić tak tą kamerkę, że nie widzę tego tylniego ekranu. To wystarczy, że ten sobie tutaj mogę przesunąć palcem do góry i on wtedy mi pokaże ten sam obraz, który jest tu z tyłu, tu z przodu. Rewelacja. Naprawdę super opcja.
Kolejna rzecz, jaka w nim jest, to jest jakość tego obrazu. Większość filmów, jakie ostatnio były na kanale, to były tak naprawdę, jeżeli nie były to filmy takie jak ten teraz, kręcone z biurka, to były kręcone właśnie tym DJI Action 4. I moim zdaniem wyglądają naprawdę dobrze. Ja niczego więcej nie potrzebuję. I jestem bardzo, bardzo zadowolona z tego, jak te filmy wyglądają. I tu mamy kilka opcji. Maksymalna rozdzielczość to jest 4K, ale tak naprawdę na YouTube to ja mogłabym tak naprawdę w tej rozdzielczości najniższej możliwej tutaj kręcić i też by się nic nie działo. Zdarza mi się, że kręcę w tej 2.7K, głównie dlatego, że polecenia głosowe nie zawsze działają. O poleceniach głosowych jeszcze powiem. One tam do któregoś klatkarza działają, a później już nie i teraz nie pamiętam nigdy do którego, ale chyba 4K to chyba jeszcze działają. Tak, tak mi się wydaje. To dygresja. Więc naprawdę jakość z tej kamerki jest bardzo fajna i widzieliście Państwo, czy jakieś ujęcia z roweru, czy z tego, jak trzymam ją w ręku, czy jak mam ją przypiętą pod szyją tak naprawdę jak naszyjnik. To wszystko właśnie z tej kamerki. I ten kolor z tego standardowego profilu jest bardzo przyjemny. Mnie się bardzo podoba. On nie jest taki... Czasem obraz z telefonu jest taki super przetworzony. Jakiś taki dramatyczny HDR się robi, a tutaj tego nie ma. I bardzo mnie to satysfakcjonuje. Co jest jeszcze fajne, to właśnie to, o czym już wspomniałam, że możemy sobie wybrać tutaj na przykład zwolnione tempo, slow motion. I tu też mamy kilka opcji. Możemy sobie wybrać rozdzielczość, ale możemy sobie też wybrać, jaka będzie szybkość tego slow motion. I tu w tym slow motion możemy sobie wybrać dwie prędkości w tej najniższej rozdzielczości. To już jest takie, te 240 to jest takie super slow motion, a tak naprawdę w 4K i 2.7K możemy mieć 120 klatek na sekundę i to wychodzi bardzo fajnie i takie slow motion wydaje mi się, że Państwu pokazywałam w tym filmie o trzech kopcach nadwiślańskich. Ja w opisie tego filmu podrzucę te filmiki, w których są wykorzystywane różne funkcje tej kamerki, to będziecie Państwo widzieć, jak to jest. A oprócz slow motion mamy tutaj też timelapsa i w timelapsie jest taka fajna opcja. Tutaj jest teraz hyperlapse, ale my chcemy timelapse i zaraz sobie to zmienimy. Zmienimy sobie na timelapse i w timelapse są bardzo fajne opcje, bo są takie opcje dla laika takiego jak ja. Że na przykład chcemy sobie timelapse chmur nagrać, to mamy od razu tutaj taki jakby program pod timelapse z chmurami. Chcemy sobie timelapse z zachodu słońca nagrać, to od razu mamy taki program, który też nam pokazuje, jak długo to nagrywanie będzie trwało. I możemy sobie oczywiście Swoje parametry sami też ustawić. Bardzo proste, bardzo intuicyjne ustawianie właśnie tych różnych sposobów nagrywania. Kolejna kapitalna rzecz, jaka jest tutaj w tym aparacie, to jest jakość dźwięku. I teraz jesteśmy w zamkniętym pomieszczeniu. Ja zacznę nagrywanie i puszczę Państwu porównanie tego, jak będzie brzmiał ten mikrofonik, który jest tutaj u góry.
Tutaj znajduje się mikrofon, a z tego, który mnie nagrywa, który też jest mikrofonem DJI, ale jest teraz podpięty do aparatu.
W większości tych filmów, które są właśnie kręcone tą kamerką, to dźwięk będzie właśnie z tego mikrofonu DJI, ale zdarzyło mi się, że nie zauważyłam, że mi
się ten mikrofon nie podłączył i dźwięk był prosto z tej kamerki. I tak naprawdę to, co zdradza to najbardziej, to to, że słychać szum wiatru.
Ponieważ tego mikrofonu nie da się w żaden sposób przed tym szumem ochronić, da się ochronić mikrofon z DJI, co Państwu za chwileczkę pokażę na przebitce. Z tym mikrofonem DJI jest też taka fajna sprawa, to już skończę to nagrywanie, to już przełączymy się na dźwięk z aparatu. Z tym mikrofonem DJI jest bardzo fajna sprawa, że jak sobie to ustawimy tutaj, tutaj mamy ustawienia przeróżne i mamy połączenie mikrofonu bezprzewodowego. I tu są różne ustawienia w momencie, jak ten mikrofon jest już podłączony. I jednym z tych ustawień jest na przykład to, że automatycznie będzie się wyłączać zasilanie mikrofoniku w momencie, jak wyłączymy kamerkę, ale on się też automatycznie będzie parował w momencie, jak wyłączymy kamerkę, a będziemy mieli podłączony cały czas, czy włączony mikrofon. I to jest bardzo fajne i co jest super, nie trzeba tutaj do tej kamerki podłączać żadnego odbiornika. On się łączy automatycznie z malutkim mikrofonem, który mam nadzieję Państwu pokazuję teraz na przebitkach i nic więcej już nie potrzeba. Bateria mikrofonu trwa bardzo długo, chyba 11 godzin, więc naprawdę maleńki zestaw, który można ze sobą nosić i nagrywać filmy. Kolejna super rzecz, jaka tutaj jest, to jest stabilizacja. I tutaj tej stabilizacji mamy kilka opcji. Tutaj się znajdują różne opcje stabilizacji. Ja może przejdę tu, bo wtedy będzie więcej opcji tej stabilizacji. Możemy w ogóle nie mieć stabilizacji włączonej i wtedy ten obraz robi się z automatu troszkę szerszy. Jego tutaj można sobie też ustawiać, jak bardzo szeroki chcemy, żeby był.
Ale mamy tu kilka opcji. Mamy Rocksteady. To jest taka stabilizacja, która powoduje, że ten obraz nam się po prostu nie trzęsie bardzo. Mamy Rocksteady Plus, jak Państwo widzicie, troszkę bardziej przycięło obraz, bo ta stabilizacja właśnie polega na tym przycinaniu obrazu. Tutaj możemy jeszcze mieć... A dobra, bo nie ten format wybrałam. Oprócz tych Rocksteady mamy jeszcze na przykład Horizon Balancing. Zobaczcie Państwo, co się będzie działo teraz na ekranie. Ja obracam kamerką, a horyzont tak jakby pozostaje mi w tym samym miejscu. I to jest ta, której ja najczęściej używam, jak chodzę z przypiętą kamerką gdzieś do siebie, żeby po prostu nie tracić tego horyzontu, żebyście Państwo nie czuli się jak na morzu, jak za mną idziemy. A Horizon Steady to jest taka opcja, że ja mogę kręcić tą kamerką dookoła, a ona cały czas nam będzie trzymać ten horyzont w jednym miejscu, jak Państwo widzicie teraz na ekranie. I to jest rewelacja. To są tak fajne dwa tryby, że hej. Ja za to bardzo lubię, żaden telefon nie ma tej stabilizacji, tak, znaczy żaden. Żaden z dostępnych mi finansowo telefonów nie ma takiej stabilizacji jak ta kamerka. Naprawdę super stabilizacja. Kolejna świetna rzecz, jaka jest w tej kamerce, to jest żywotność baterii. Po pierwsze, mamy tutaj wymienne baterie. Możemy sobie tutaj klapeczkę otworzyć i baterię sobie możemy wyciągnąć. Ona jest całkiem spora jak na tak malutką kamerkę, więc to już nam bardzo sprawę ułatwia, bo jak nam jedna bateria padnie, to można wymienić na drugą, ale tak naprawdę żywotność tej baterii jest bardzo fajna. Ja nie miałam ani razu takiego problemu, że ojej, ojej, co ja teraz zrobię, bo przeszłam przez wszystkie baterie. Bardzo fajna żywotność baterii, serdecznie polecam. Kolejna rzecz, którą ja bardzo lubię w tej kamerce i którą bardzo często używam, to są polecenia głosowe. Jak Państwo widzicie tutaj na ekraniku jest taki chłopek z buzią mówiącą włączony. I ja teraz jak powiem start recording, to aparat automatycznie, czy kamerka automatycznie zaczęła nagrywać. Stop recording. Przestała nagrywać. Za każdym razem daje mi dźwiękiem znać, że wykonała czynność, o jaką ją poprosiłam. Mogę ją też spokojnie sobie wyłączyć głosowo. Shut down.
Te polecenia nie działają niestety w języku polskim, działają tylko po angielsku, ale są na tyle proste, że można się ich łatwo nauczyć i dla mnie są, ja ich bardzo często używam, zwłaszcza jak mam właśnie przypiętą tą kamerkę gdzieś pod szyją, gdzie trudniejszy jest do niej dostęp. A tak już wiem, mam ją ustawioną i wystarczy, że powiem i ona zaczyna nagrywać, przestaje nagrywać. Super sprawa, bardzo mi się to podoba. I 11. powód, dla którego bardzo lubię tą kamerkę, to jest mnogość akcesoriów, jakie do niej są. Ja Państwu pokażę te, z których ja najczęściej korzystam, poza jednym uchwytem rowerowym, bo po prostu jest przypięty w piwnicy do roweru na stałe. Co jest super w tym systemie akcesoriów, że tak powiem, jaki jest do tej DJI i tak naprawdę chyba do wszystkich tych kamerek DJI, to są te szybko złączki. Ja kupując tą kamerę kupiłam tą wersję Adventure Combo i ona przyszła z takim statywem, którego ja w ogóle nie używam, bo jest po prostu za długi. To jest taki jakby selfie stick, bym powiedziała, nie statyw. I ten selfie stick potrafi się rozciągnąć aż do 1,5 metra. I być może to wykorzystam kiedyś jako takie ujęcia a la z dronu. Muszę jeszcze to sobie wymyśleć. Natomiast no, tak to on jest bardzo fajnie wykonany, ale co tu na nim mam przyczepione, to jest fajne, bo to właśnie pozwala nam mocować wszystkie akcesoria do tych kamerek DJI. To jest taka szybko złączka. Tu są takie dwie rączki, a poza tym tutaj mamy magnesy, więc jak ja to sobie przyczepię, to mi się z automatu zaklikuje i siedzi naprawdę bardzo, bardzo mocno. Ja to mam przy rowerze też przyczepione i nie mam z tym żadnego problemu ani stresu. Więc w tym moim zestawie przyszły dwie takie, jedna z dłuższymi nóżkami, druga z krótszymi. I ja jedną mam przyczepioną właśnie do tego statywu cały czas, chociaż nie wiem po co, bo z niego właściwie nie korzystam. A drugą mam przyczepioną do tego, z czym bardzo często chodzę. I to jest z marki Telesin taki uchwyt, <laughs> takie homonto troszkę, taki naszyjnik. On jest silikonowy, ja go mogę sobie wygiąć, ja mogę sobie z niego zrobić statyw, jeśli chcę. I mogę go sobie założyć wokół szyi, bo on się nam tu ładnie otwiera. Ciach. Wychodzi nam tutaj ten pręt, zakładam wokół szyi, tutaj przypinam sobie kamerkę.
Ciach. No, kamerka, przypnij się. Jak są mniej wyrobione te złącza, to jeszcze tak czasem twardo chodzą. Przypinam kamerkę, to zawieszam sobie na szyi i z takim naszyjnikiem sobie mogę iść w świat. On jest cały silikonowy, ten uchwyt z Telesina, dużo tańszy niż ten z DJI. Ja to kupiłam na Amazonie, pewnie na jakiejś promocji. I z tego korzystam bardzo często. To mi wisi po prostu u szyi. Tu jeszcze są takie sobie, jak to nazwać, pętelki, do których mogłabym przypiąć materiałowy pasek, na przykład jeżdżąc na rowerze, wtedy nie buja mi się też ten naszyjnik na boki, ale ja do roweru przypinam tą kamerkę, jak jeżdżę na rowerze. Więc to jest jedno z tych akcesoriów, które bardzo polecam, jeżeli chcecie Państwo nagrywać na przykład takie POV jakieś. Bardzo fajna rzecz i bardzo wygodny. Ten silikon jest mięciutki, bardzo przyjemny. Akcesorium, z którego korzystam chyba najczęściej, to jest taki malutki statywik. Mały, super tani, pewnie z AliExpressa go kupiłam, nie pamiętam. Taki maleństwo, po prostu plastikowe, leciutkie, malutkie maleństwo. I do tego dokupiłam sobie taką szybko złączkę, która ma mocowanie dwa w jednym. Z jednej strony na dole ma takie mocowanie jak do statywu, ale mogę opuścić jej te uszka i będzie miała mocowanie takie, jak wszystkie kamerki sportowe mają. I jest to bardzo fajne rozwiązanie, bo bez względu na to, co mamy, to możemy to do tego doczepić. Też jest magnetyczna, nie jest oryginalna z DJI, była tania jak barszcz. I z tym sobie chodzę najczęściej, bo jak trzymałam na początku tą kamerkę po prostu samą, to niestety <laughs> zasłaniałam obiektyw paluchem. Więc żeby nie zasłaniać obiektywu paluchem, to trzymam sobie za taki mały statyw. I jest to też fajne, żeby po prostu ją gdzieś położyć, a żeby na przykład nie utonęła w trawie. Więc bardzo fajna sprawa ten malutki statywik. Super sprawa, która była w tym Adventure Combo, to jest to etui na 3 baterie. Jak je naciśniemy, to widzimy, jak jest, czy mamy naładowane baterie, czy nie. Ono jest też ładowarką, tutaj jest wejście na USB C i ładuje nam baterię. W środeczku jeszcze są, no, oprócz baterii to jest też miejsce, tutaj mam nadzieję, że to widać. Tutaj są miejsca na karty micro SD. Na 3 karty micro SD. Bardzo fajne, też maleńkie, nadal w porównaniu z telefonem.
mniejszy niż telefon. Z tym rzadko kiedy chodzę, czasem sobie wezmę jakąś jedną dodatkową baterię ze sobą, ale jak wiem, że nie będę nagrywać przez cały dzień, to ta jedna dobrze naładowana bateria w aparacie w zupełności wystarcza. Więc to jest też bardzo fajne akcesorium do tegoż aparatu. No i najfajniejsze akcesorium to Państwu pokażę na przebitkach, albo najfajniejsze, najbardziej wpływające na jakość dźwięku to jest mikrofon z DJI. Ja mam taką wersję z DJI Mini, która przyszła w takiej małej torebeczce, której też ze sobą nie noszę. I tutaj jest mikrofon, jest odbiornik, bo na przykład teraz aparat też nagrywa, korzystając z tego właśnie mikrofonu DJI. Jest kabelek do ładowania i mikrofonu, i odbiornika. No i tyle. Taka mięciutka i są te cićki takie, żeby wiatr nie przeszkadzał w nagrywaniu. To też bardzo fajna rzecz i pięknie działająca właśnie z tym DJI Action 4. To tyle, jeśli chodzi o akcesoria, z których tak naprawdę korzystam i o to, jakie są plusy tej kamerki. Teraz jakie są jej minusy, bo to nie jest oczywiście kamerka bez wad. Na pewno nie jest to super kamerka do ciemnych bardzo sytuacji, bo tu jest maleńki sensor czy maleńka matryca, więc będzie mocno szumieć i tak nie będzie za super wyglądać ten obraz. Czego jeszcze tutaj nie ma? Tutaj nie ma autofokusa. Ona ma tak zwany fixed focus, ona zawsze jest tak jakby na nieskończoność, można powiedzieć, ustawiona, więc nią nie zrobimy żadnych zbliżeń. Nią się nie da zrobić detali, więc jeżeli na przykład, bo ktoś z Państwa pytał w komentarzach, czy ona będzie fajna do kręcenia dzieci. I to wszystko zależy, co Państwo chcecie kręcić, bo jeżeli chcecie nakręcić, że Państwa dzieci biegają po plaży, super. Ale jeżeli chcecie nakręcić jakiś detal, że jakich rączki na przykład, nie wiem, budują zamek z piasku, to nie tą kamerką. Ona się nie nadaje do zbliżeń, po prostu. Ona nawet jak ja próbowałam kręcić nią, wydaje mi się, film o M5, to musiałam być bardzo... Nie, to chyba jeszcze telefonem kręciłam. A już nie pamiętam. W każdym razie, nawet jakbym chciała nakręcić film o jakimś aparacie, to muszę być daleko, żeby go w ogóle, żeby był choć troszkę ostry. Po prostu będzie wszystko nieostre. Im bliżej podejdziemy, tym będzie gorzej. Wydaje mi się, że jest do niej jakieś takie dodatkowe szkiełko, które można tutaj nakręcić, które zbliża.
Ale ja go nie mam i go nie potrzebuję. To taki minus. Kolejny minus, to jest taka maleńka rzecz tak naprawdę, ale ja w moim użytkowaniu spotkałam się z tym, że jak głosowo wyłączę kamerę i później ją włączę, to ona wtedy nie umie znaleźć mikrofonu. Dopiero jak ją wyłączę fizycznie guzikiem tym tutaj z boku, tym o, i włączę z powrotem tym guzikiem, to wtedy spokojnie znajdzie mikrofon. Dlaczego się tak dzieje? Naprawdę nie wiem. Ale tak się dzieje, przynajmniej w moim wypadku. Dobrze. Drodzy Państwo, to tyle moich 11 powodów, dla których naprawdę warto Action 4 kupić. Ja wiem, że teraz wyszło Action 6 i może właśnie dlatego warto kupić Action 4, bo podejrzewam, że ono będzie teraz w bardzo korzystnych cenach. Ja je dostałam do jakiejś dużej promocji w tym maju. Widzę, że teraz jego ceny są wyższe niż ja wtedy dostałam na promocji, ale myślę, że przez to, że Action 6 wyszło i teraz będą te wszystkie przeceny za chwilę po świętach, to warto się nią zainteresować, bo naprawdę ona ma super możliwości i nie jest tylko dla tych, którzy uprawiają sport. Bo ja, jak mogliście się Państwo pewnie zorientować, jakoś specjalnie sportów nie uprawiam, jeżdżę czasem na rowerze i to tyle. A tą kamerkę naprawdę polecam i bardzo, bardzo lubię. Proszę dajcie Państwo znać w komentarzach, czy kiedykolwiek mieliście możliwość korzystania z tej kamerki sportowej, bądź też z jakichś innych kamerek sportowych i w jakim celu z nich korzystacie. Ja z mojej korzystam głównie ze względu na ten kanał na YouTubie. Drodzy Państwo, bardzo serdecznie pozdrawiam i do zobaczenia w kolejnym filmie.